Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ubieramy się razem i robimy vloga, weekly vloga, czyli vlog z soboty i z niedzieli. Teraz jest sobota, godzina jakoś około dziesiątej i będziemy się malować, bo dzisiaj idę z moją przyjaciółką, nie wiem jeszcze gdzie, <laughs> ale gdzieś na pewno musimy iść, bo bardzo dawno nie wychodziłyśmy i bardzo dawno też nie było filmików, no bo miałam naukę i teraz mam egzamin, więc też nie będzie jakoś często tych filmików, ale często mogą być study vlogi, no bo jednak się uczę, więc mogę dla Was je nagrywać. I wczoraj zapytałam się Was na Instagramie, czy chcielibyście właśnie tego weekly vloga i będziemy jutro, na pewno w niedzielę, będziemy się razem uczyć do, na polski, na fizykę i na niemiecki, więc trochę może być to długie i postaram się, żeby był ten właśnie ten filmik długi. Ale no, dzisiaj się malujemy i wychodzę z moją przyjaciółką, tak jak mówiłam. I robimy taki makijaż, nie taki lekki, robimy taki makijaż taki... Ogólnie to mam autobus trzynasta piętnaście, a jest dziesiąta, więc mam mega dużo czasu. Jeszcze muszę zjeść potem, jak się wymaluję. I no, także zaczynamy się malować. I w sumie w moim makijażu się nic nie zmieniło, oprócz... Yy, oprócz, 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 gdzie ja go mam? O, oprócz tego, z Rare Beauty. Nic się nie zmieniło, ale bardziej maluję oczy, to jest tyle. Więc nie wiem, czy będę mówiła podczas tego, czy nie. Ale w sumie zrobię to szybko, więc będę Wam pokazywała poszczególne momenty, jak się maluję.
Kochani, wróciłam do domu, pograłam z moją przyjaciółką e, troszkę w Fortnite'a. <laughs> I nawet, nawet nie troszkę, szczerze, nawet nie troszkę, bo jest dwudziesta druga. O nie, a wróciłam około dziewiętnastej do domu, więc grałam trzy godzinki, jeszcze mamie pomagałam troszkę, więc no. Ale teraz będę robiła wieczorną pielęgnację i pokażę Wam to, a później będę... Nie, nie będę się dzisiaj uczyć, <laughs> bo dzisiaj mi się już naprawdę nie chce, po prostu jestem zmęczona. I ogólnie mogę Wam opowiedzieć story time, co robiłyśmy, bo obok mnie jest takie miasto, kto mieszka w moim mieście to wie, Stary Sącz, i ogólnie tam jest takie bobrowisko. I ja pojechałam tam o piętnastej czterdzieści coś. Był tam taki przystanek, który był bardzo daleko od właśnie tego bobrowiska. I my wysiadłyśmy na tym przystanku i musiałyśmy iść po prostu Na nogach, a tam było około czterdzieści minut na nogach do tego Bobrowiska, no to pomyślałyśmy, czemu nie. I o szesnastej jakoś dojechałyśmy i szesnasta czterdzieści byłyśmy na tym Bobrowisku. Nawet nie, siedemnasta równa byłyśmy na tym Bobrowisku, a siedemnasta trzydzieści osiem, przypominam, miałyśmy busa, a czterdzieści minut się stamtąd idzie. I my po prostu poszłyśmy na to Bobrowisko, przeszłyśmy po prostu tak, wiecie, tak, tak nijak jakby i no i zaczęłyśmy oczywiście biegnąć. My ogólnie nie mamy szybkiego tempa, my sobie po prostu idziemy i mamy chill out, więc nie mamy zbyt dużego tempa. Okej. E, nie mamy zbyt dużego tempa, więc sobie po prostu szliśmy, nie? I musiałyśmy delikatnie przyspieszyć. I pokazywało nam na mapach, że trzydzieści osiem minut, czyli idealnie do tego przystanka tyle, ile po prostu musimy, wiecie, do autobusu. I my uznałyśmy, nie, dobra, my będziemy szybsze. I zaczęłyśmy iść takim delikatnym truchtem, znaczy no nie delikatnym, takim, wiecie, takim agresywnym truchtem, żeby po prostu zdążyć. I w końcu doszliśmy, że będziemy na trzydzieści. I już byłyśmy takie normalnie uradowane. To był po prostu szok. To był po prostu szok, tak? Nie mogę sobie znaleźć... Czego nie mogę znaleźć? Czegoś nie mogę znaleźć. A, dobra, dobra. Przypomniałam sobie. I możecie mi napisać w komentarzu albo na Instagramie, czy Wam się podobają takie właśnie formy weekly vlogów, bo mi się bardzo fajnie nagrywa. Po prostu kocham mówić do kamery. Kocham, serio. Mówienie do kamery to jest coś, co mogę robić całe życie. No, jutro, tak jak Wam mówiłam, uczymy się na polski, na fizykę i na... na co jeszcze? Czekajcie, muszę sobie pomyśleć. No i troszkę się pouczymy do egzaminu może jutro, bo jutro mam cały dzień wolny. Oprócz tego, że idę do kościoła, to to jest to, że mam cały dzień wolny. No i zmyłam makijaż wcześniej, chyba, że nie, chyba mówiłam, ale nie wiem. No i co? I jutro takie plany, że po prostu nic nie robię i jadę tylko do kościółka i będę się uczyła. Będę się uczyła, bo trzeba się uczyć, ale mam czerwone uszy, matko. Nie wiem czemu. Nie wiem, nie wiem. No ale jutro się będziemy cały dzień razem uczyć. Razem się będziemy uczyć. I nagram pewnie też vlogmasa na TikToka. Vlogmasa? Co ja mówię?
No i nagram pewnie też e, study vloga na TikToka i tutaj też, bo to będzie taki, wiecie, weekly vlog, jeszcze czegoś takiego nie, nie nagrywałam, ale mam nadzieję, że Wam się to po prostu spodoba. I no, także teraz idę się przebrać w piżamę i będę szła już spać, bo jest późno, jestem zmęczona. Także do zobaczenia jutro i jutro, mówię Wam, będziemy się po prostu uczyć. Uczyć, uczyć, uczyć. Hejka, witam Was w kolejnym dniu i już byłam w kościele, tak jak widzieliście wcześniej. Jest godzina osiemnasta dwa. Dzisiaj sobie troszkę pospałam, żeby się wyspać i będziemy się dzisiaj uczyć polskiego. Fizyki w sumie nie musimy, bo mogę zgłosić N P, a z niemieckiego chyba pani będzie pytała inną osobę, więc też się nie muszę uczyć niemieckiego, więc po prostu uczymy się polskiego, bo mam jutro e, sprawdzian. Także tyle w sumie. I na razie jeszcze czekam od kolegi na notatkę, żeby mi wysłał, bo fajnie by było, <laughs> bo nie mam właśnie tej notatki akurat. Uczymy się e, części mowy odmiennych i nieodmiennych. I w sumie tyle. No, w sumie tyle. I tak do... Jest osiemnasta. Tak do dziewiętnastej przydałoby mi się pouczyć, bo o dziewiętnastej muszę zacząć przerabiać właśnie ten filmik. Także no. Więc zaczynamy się uczyć, będę Wam to pokazywała i dam Wam znać po prostu na końcu, jak mi idzie. Ogólnie ja sobie dokończyłam tą notatkę, nie chciałam Was zanudzać tym, jak to po prostu piszę, ale dokończyłam sobie tą notatkę i teraz mi zostało po prostu tylko to powtarzać. Ja ogólnie uczę się taką metodą, że najpierw powtarzam dwadzieścia pięć minut, a później pięć minut przerwy i tak jak zrobię tak cztery razy, to później piętnaście minut przerwy. I nie wiem, czy mi to coś daje, na razie próbuję dopiero tą metodą się uczyć, ale wydaje mi się, że jest okej, że jest naprawdę fajna.
I nie zwracajcie uwagi na to, jak bardzo mam tłuste włosy, bo idę się zaraz jeszcze myć. I właśnie dlatego chciałam też tak wcześnie skończyć to uczenie się właśnie, żeby po prostu jak się wymyję, to żeby wtedy to po prostu powtarzać. I, i co? I chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Jeszcze mogę Wam pokazać moją notatkę. Ogólnie jeszcze muszę poprawić ją tym kolorkiem, w sensie wiecie, bo ja zawsze lubię sobie tak to urozmaicać e, jakimś kolorkiem. No i co? I mamy tu po prostu, wiecie, czasownik i takie, takie, takie czasownik, rzeczownik, przymiotnik. Dobra, nie będę Wam tego <laughs> wymieniać, bo wiem, że to jest nudne, ale no, mam tutaj trochę tych kolumn tutaj jest, ale troszeczkę tego mam i będę musiała się tego wyuczyć na pamięć. Na pamięć na jutro. Jakoś dam radę, tak? Tak, dobrze. <laughs> Nie no, ale trzymajcie za mnie kciuki i możecie mi napisać na Instagramie, co byście chcieli w następnym odcinku. I śledźcie mojego Instagrama, bo będę na pewno zadawała wam pytania, co byście chcieli na następnym odcinku. I jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i do następnego.